Nie, nie, świeciły się. Tak, na pewno na kamerze mam. A teraz się świecą? To dobrze, dobrze, nie świeciły się. Dobra, to śpi do... Nie pamiętałeś. Nie, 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 to fajnie, no fajnie, śpij dobrze w takim razie. Cześć, cześć. Rafał był, myślał, że lampy, kto był z nami? Damian, lampy się świeciły, pamiętasz?
Kurde, ja nie zwróciłem na to uwagi nawet.
Nie, świeciły się.
Lampy się świeciły,
Świeciły się, świeciły.
Świeciły, ja to pewnie, że to pamiętałem, tak, lampy się świeciły.
bo ona się mówi, że się świecą.
A skąd ty wiesz, że się
Gdzie widzisz tą drugą?
Ona od niej zleciała na dół.
O kurczę, słuchaj, ja nie, o, zleciała, tego nie widziałem.
Widziałem właśnie.
Słuchaj, mam ją na wizjerze? Nie, mam ją, czekaj.
Urwało się z niej?
No, urwało się z niej.
Janusz, nie stój tak na środku, to jest...
Czekaj, chłopaki. No ja wiem, ale wiesz co, teraz patrz.
Ona... Słuchaj, ona urwała się od niej i leciała.
Która jest godzina? Podaj godzinę, godzinę niech to sprawdza.
Godzina zerkać.
1:43.
Dobra, próbuję ten obiekt złapać cały czas. On mi zaraz ucieka troszeczkę.
Widziałem akurat za...
No czekaj, zdjęcie.
Ale to gówno wyjdzie, za mało.
Ona już tak, już jest za mała trochę, wiesz?
Plik wideo.
Nie mogę jej za... Mam ją.
Ale teraz spróbuję. Tamta mała, teraz już nie widzę jej. Leci tam, widzę ją.
Cały czas ją mam na kamerze.
Nie. Uwaga, jedzie samochód.
I teraz ją stracę, cholera.
Komórka mi dzwoni na dodatek jeszcze, wiesz? Tak, wiem.
Niech pan zejdzie, niech pan zejdzie.
Wiem, halo. Wiem, widzę i filmuję ją teraz. W tej chwili jest na kamerze.
Panie Januszu.
Dwie były, ale jedna od góry odskoczyła. I chwileczkę, schodzę.
Uwaga! Zejdź!
No. Na razie straciłem kulę, bo to zdjęli mnie, bo samochód leciał już. Nie, mam ją jeszcze, dobra. Ale jak dwie? Dwie są? W jakim? No, bo ja na razie jedną mam na kamerze. Dobra, rozumiem. Mamy na Wylatowie jedną. W tej chwili filmuję, jedną z nich filmuję. Rozłączył się, bo przecież już... Czyli on, patrzę, to... Czekaj, czekaj.
Kto to dzwonił? Jaczak?
Jaczak, że dwie kule, ja mówię, że jedno filmuję. I teraz mi już tu uciekła, tak?
No bo dwie, bo tamta leciała tam, Janusz.
Aha, no widzisz, no kurczę.
Ona się oderwała.
Już teraz tam, wiesz, ja nie mam wizjera teraz normalnego.
Która była godzina? 20? Która?
20...
No nie, to nie zgadza.
Nie.
Druga?
A zdjęcie masz?
Pierwsza 43 była.
Nie, zdjęcie nie wyszło.
1:43. Jeszcze widać ją. Ona sobie leci swobodnie.
Tak, ale ja już teraz jej, wiesz, w tym. Ja już, ona jest tak mała.
I ty, Janusz, mówisz, że to dzisiaj na koniec. Dzisiaj koniec na dzisiaj.
I w momencie, jak ja to filmowałem, była pierwsza 41.
No, dobra. 5:41, dobra.
Wcześniej robiłem plik przed drzewem, była 1:40.
Mamy dokładny czas, dzisiaj jest 12 lipca, dobra, już po północy. No i zamów, no.
Rozbłysnęło się mocno i z tego wyleciało właśnie.
Czyli co, i leciało coś jednostajnie i co, rozbłysnęło,
No rozbłysnęło się mocno i tak jakby z tego wyleciało to mniejsze, nie?
Czyli dwie kule były, tak?
A może po prostu nastąpił błysk i zobaczyłeś obok satelitę lecącą.
Ale właśnie wcześniej satelity nie widziałem. Nie siedź proszę.
Nie wiem, nie wiem.
Słuchajcie, ale ja chciałem zwrócić uwagę.
Czyli to nie mógł być satelita w tej sytuacji, skoro z niego wyskoczyło coś z niego dodatkowo, no to jak, no.
No chyba nie.
To mogło być złudzenie, nie wiem, no.
Słuchajcie, ale ja chciałem zwrócić uwagę, że to coś, co filmowaliśmy, leciało mniej więcej od strony Duszna.
No,
W tamtą stronę mamy Duszno, nie?
Znowuż, znowuż.
I wał
tak.
A ty 2 dni temu to samo widzieliśmy przecież.
Wydartowski.
Co?
Słuchaj, ale ja wcześniej tej satelity nie widziałem, tylko ja widziałem moment, w którym ona jakby wyszła z niego, z tej kuli.
To jest ważne.
Kurczę.